Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ze stolicy Szwecji. Jesteśmy na trzydniowym wypadzie. Przylecieliśmy sobie wczoraj, ale wczoraj był taki dzień, żeby trochę sobie ogarnąć trochę co gdzie i jak, co jak wygląda. A w tym filmie podobnie jak na Węgrzech i w Austrii będziemy sobie chodzili po mieście. Jakieś fajne miejsca będę chciał Wam pokazać, które gdzieś tam udało nam się znaleźć. Jakieś fajne knajpki, w których byliśmy. Przed chwilą minęliśmy Karlaplan. Podobno jest tu stacja metra. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o komunikację, tak by na samym początku planowaliśmy sobie, że kupimy sobie tam bilet trzydniowy, ale tak naprawdę wczoraj obeszliśmy od naszego noclegu niedaleko dworca centralnego Starówkę, żeby zobaczyć, jak ona wygląda. I tak naprawdę dzisiejszy dzień wszystko obchodzimy z buta. Na razie nie ma jakiejś wielkiej potrzeby, żeby kupować bilety na komunikację. Tym bardziej, że mamy początek października, pogoda nam naprawdę dopisuje, bo mamy chyba w tej chwili około dwunastu trzynastu stopni, co powoduje, że naprawdę po tym mieście, przynajmniej na razie, bardzo przyjemnie, bardzo fajnie się chodzi. Ogląda się te wszystkie ładne gdzieś tam budyneczki, uliczki. Tak teraz idziemy od tego właśnie Karlaplanu, to w każdą stronę odchodzi taka odnoga, gdzie idzie się taką alejką drzew. Jakby bardzo przyjemne miejsce, tak samo jak i tamten plac do pochillowania, który chyba w okresie letnim ma fontannę. Teraz pewnie ze względu na to, że w nocy potrafi być chłodnawo, to już fontanny nie odpalają. Wcześniej byliśmy na śniadanku w Stora, jakaś taka śniadaniownia, kawownia, <laughs> kawownia, gdzieś tam takie przyjemne miejsce, żeby sobie usiąść, zjeść. Akurat dzisiaj mamy niedzielę, od rana patrzyliśmy przez okno, że o godzinie ósmej to na ulicach bardzo mało się działo. My mieliśmy wstępny plan, żeby sobie pójść do tej Story chwilę po ósmej, no ale wiadomo, jak wyszło i byliśmy chwilę po dziewiątej, więc jeżeli planujecie być tam w tej Storze i nie chcecie walczyć z kolejkami, bo po godzinie dziesiątej, tak jak wychodziliśmy, no to kolejka już wychodziła za drzwi i no chwilę trzeba poczekać, żeby zjeść. Powolnym krokiem zmierzamy na jakiś food market, bo jak widzieliście na filmie, za taką kromeczką chleba dorosły chłop, no, no nie wiem, trzeba coś. Ogólnie tutaj, pomijając fakt, że jakby ten Sztokholm jest tak położony na wielu wyspach, tutaj bardzo fajnie akurat parlament jest na takiej pojedynczej wysepce, gdzie zajmuje osiemdziesiąt procent powierzchni tej wysepki. Tutaj jest kawałek zielonego parku przed nim, gdzie można sobie usiąść, fajnie pochillować. A zaraz obok jest kolejna wyspa, gdzie macie starówkę, na którą teraz lecimy. Ciekawostka, jak będziecie w Sztokholmie gdzieś na weekend, tak jak w niedzielę gdzieś planujecie iść, to sprawdzajcie sobie, te jedne knajpy są otwarte, zamknięte, sklepy podobnie. Może nie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale część jest tak, druga część jest, ale akurat trafiło, że food hall przy niedzieli jest zamknięty.
Szybkie grillowane kanapeczki z dodatkiem cynamonki i kawki. Przy okazji, jak jeszcze byliśmy tam na Starówce, to sobie kupiliśmy pamiąteczki. Czy już mamy załatwiony temacik? Stare miasto to po prostu jest mnogość jakichś uliczek, takich węższych, szerszych, jakichś takich tuneli. Dla fotografów mi się wydaje, że do poszukania kadrów na jakichś może węższych, ogniskowych czy coś. Fajna miejscówka, w nocy tak jak byliśmy wczoraj, to fajnie, te latarenki się świecą, naprawdę Stare Miasto zyskuje klimat. Nie planowaliśmy całkowicie, ale wiedzieliśmy, że jakby na, przy Zamku Królewskim odbywają się oficjalne takie uroczyste zmiany warty. No i przez przypadek dzisiaj mamy niedzielę i trafiliśmy na, na samą końcówkę.
Hmm. Bardziej dynamicznie robić.
Minęliśmy też Muzeum Nobla. Akurat teraz chyba zaczęło się, tak jak jest napisane, od czwartego do czternastego października Nobel Calling, więc pewnie w najbliższym czasie będą przyznawane pierwsze nagrody Nobla. A, a, a propos tych biletów na komunikację, to będziemy wreszcie mieli okazję skorzystać, bo to, że nie korzystamy z, z pociągów i z autobusów, to akurat teraz idziemy sobie na, na ferry, na łódkę, nie wiem, zabrakło mi słowa po polsku. <laughs> To idziemy teraz na prom, który z tej tutaj wysepki przy Starówce przewiezie nas na, na kolejną wysepkę, tak żebyśmy nie musieli sobie dookoła łazić, a przy okazji zobaczymy sobie Sztokholm z poziomu wody. Jeżeli nie podróżujecie sami, podróżujecie swoją drugą połówką albo z, z kumplami, to pamiętajcie, że można kupić sobie grupowe bileciki i są one, ojejku, prawie połowę tańsze niż normalne. Tyle, że musicie podróżować w dwie lub więcej osób. Akurat tym promem, którym my płynęliśmy, można dopłynąć. Pierwszy przystanek jest tam przy parku rozrywki, a potem ma drugi przystanek tutaj przy sztokholmskiej Cytadeli. Mała cytadela, bardzo mała, ale widać ją. Góruje jakby nad, na wysepce tutaj tej i widać ją praktycznie tam z każdego punktu, gdzieś tam przy, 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 przy wodzie, jak się tutaj chodzi po, po tych promenadach.
Wracając z Cytadeli na piechotkę, jeżeli jesteście fanami muzeów, to na wyspie obok macie trzy. Naprawdę tutaj jest ich bardzo dużo. Praktycznie na każdej wyspie jakieś są. Więc tak naprawdę na dwa trzy dni tu możecie przyjechać oglądać całe muzea. A schodząc z wysep macie Muzeum Narodowe, do którego my teraz podążamy. Patio za darmo, można sobie usiąść na krzesełkach, posiedzieć, odpocząć. A od szesnastej rusza godzinka za osiemdziesiąt koron, czyli na nasze jakieś trzydzieści pięć złotych przez godzinkę możecie obejść Muzeum Narodowe po swojemu jak chcecie. Jeden gdzieś tam z najbardziej przybywających się spocików, jeżeli chodzi o oglądanie zachodu. Fajnie wygląda, ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o ten spocik tutaj, to taką promenadę po drugiej stronie starówki, nazwijmy to promenadę, taki długi balkonik, no to lepszą porą będzie maj, czerwiec, lipiec, kiedy słońce będzie trochę dalej i będzie świeciło jakby na ten balkonik i będzie większy efekt wow. Ale pomimo tego, że słońce nie wędruje gdzieś tam jak dla mnie idealnie powiedzmy, żeby świeciło, no to naprawdę warto, bo widoczek na staróweczkę taki niecodzienna rzecz. Będzie próbowana wegetariańska knajpa. Znaczy, fryteczki spróbowaliśmy, są przyprawione w jakiś, jakąś fajną przyprawką i są bardzo dobre, ale w moim życiu nadchodzi przełomowy moment, bo jak jeszcze buraczonego kotleta zdarzyło mi się spróbować od Pameli, to jakby do halloumi miałem bardzo duży dystans. <laughs> Gorzej jak mi stanie w gardle, jak w bajkach taki <laughs> poleci duszek do nieba. Big Mac z maka, ale bez wołowiny. Trochę inaczej przyprawiony, ale dobry. Więc strach, strach do halloumi przełamany. Ale to też jest to samo przyprawa co burger. To frytki to też taki knajpka, pomimo że wegetariańska, więc nie w moje klimaty. Spoko. Akurat jak będziecie sobie na tym spocie na zachód, to to jest chyba jakieś osiem dziewięć minut od tego spotu, więc spoko, można od razu się załapać na całkiem spoko jedzonko. Smakowo. Mi, brak-, mi brakowało mięska. Nadal to pamiętajmy o tym. Mamy godzinę dziewiętnastą i została nam ostatnia, powiedzmy, atrakcja na dzisiaj. Będziemy mieli wreszcie okazję zajrzeć do metra, ponieważ część stacji metra w Sztokholmie jest jakoś tam bardzo ciekawie ozdobiona, pomalowana. Tylko minusem jest właśnie to, żeby wejść i zobaczyć te ładne stacje, no to trzeba kupić bilet. Ktoś tu pomyślał.
Pierwszy raz jadę pustym metrem. Jedziemy w sumie. Ani żywej duszy. Dzień drugi naszego spaceru po Sztokholmie. My już jesteśmy po śniadanku. Dzisiaj wybór padł na Cafe Pascal. Takie, gdzieś tam bym powiedział, typowo e, skandynawski klimat, jakieś, kros, jakieś krosacinki, jakieś kanapeczki, jakieś ten. No, duży chłop się tym nie naje, ale na troszeczkę można głodzika zabić. Ogólnie dzisiaj mamy trochę bardziej rozbudowany gdzieś tam plan, znaczy plan. Będzie trochę więcej jeżdżenia, bo trochę dalej mamy oddalone punkty, więc będzie trochę mniej spaceru, bo wczoraj te dwadzieścia pięć tysięcy kroków przez cały dzień. Naprawdę pogodę to trafiliśmy taką jedenaście na dziesięć. Nie ma co narzekać, cieplutko, słoneczko też przed chwilą właśnie wyszło, więc wszystko jest elegancko. Ogólnie dobrze wiem, że mój trener to ogląda. Jak widzi wszystkie rzeczy, które jem, to załamuje ręce. Już widzę, jak reaguje na relacjach na Instagramie. Dlatego, żeby się jeszcze bardziej załamał swoje ręce, to właśnie wjeżdżam w, w croissancika pistacjowego. Elegancki. Przy okazji Cafe Pascal możecie zobaczyć jedno w sumie nie ze stacji linii metra, bo to akurat to jest na zjeździe do, do ich pociągu takiego podmiejskiego, tak mi się wydaje. I tutaj akurat mamy zejście do stacji z takimi ładnymi ledzikami. No, w sumie, <laughs> w sumie tą stację, przynajmniej dla mnie, wizualnie moglibyśmy, moglibyśmy pominąć, ale Pameli mówi, że się tam bardziej podobała. My i tak jesteśmy ogólnie team ta czerwona, którą widzieliście wczoraj. Pewnie jeszcze chwilę do niej wrócimy, bo jeszcze tam chcemy sobie dograć tam jeszcze i zrobić jeszcze dodatkowe zdjęcia. Jedna bardzo ważna rzecz, bo wiem, że część z Was jest tutaj, żeby gdzieś tam jakieś informacje dronowe złapać. Tak, w Sztokholmie da się polatać. W opisie zostawię Wam stronę ze strefami, gdzie sobie możecie obczaić. Ogólnie mniejszymi dronami do dziewięciuset gramów, poza tym obszarem starówki, to naprawdę większego problemu nie ma. Tylko musicie uważać na pieski, bo bardzo dużo ludzi ma pieski i czasami wychodzą one nie wiadomo skąd. Przy bardzo dużej ilości budynków wiszą takie linie, gdzieś tam, to nie są linie tramwajowe, tylko gdzieś tam światła wiszą jakieś ten. Czyli trzeba mieć oczy dookoła głowy. Jest dość sporo parków, no więc są takie spokojniejsze miejsca, żeby gdzieś tam sobie na, na luzie wystartować. Ja się staram przynajmniej z tych parków startować. Nikomu nie przeszkadzam, nikt mi nie przeszkadza. Wszyscy zadowoleni. Pasi!
Jak wiecie, ja zawsze wolę sobie wystartować gdzieś tam z trochę miejsca na uboczu. A tutaj jeszcze dodatkowa sprawa jest, że jakby Szwedzi ogólnie są mili. Kilkoro mnie zaczepiło, jakoś tam, że super, super, super. No ale jak próbowałem do nich po angielsku, to oni sprechen Sie nicht, całkowicie po angielsku nie, więc wolę w sytuacji stykowej, kiedy ktoś miałby problem. Statystycznie no sto procent tych, co się do mnie odezwali, nie mówiło po angielsku, więc jak ktoś będzie się na mnie po szwedzku tam próbował coś tam ten, a ja będę do niego ten, no to no nie dogadamy się, no niestety. Pomimo tego, że całkowicie nie mogłem się z nimi dogadać, to wydawali się bardzo mili. Ogólnie rzecz biorąc na ulicach, tak my gdzieś tam wcześniej sobie wstajemy, żeby zacząć zwiedzanie. Tutaj wczoraj mieliśmy niedzielę, no to godzina ósma dziewiąta na ulicy. Praktycznie żywej duszy nie ma. Dzisiaj w poniedziałek godzina ósma dziewiąta tak samo. Spokojnie, koło dziesiątej już coś, coś tam się zaczyna dziać, a duża część jakichś sklepów ten no, dopiero od godziny jedenastej, więc tak naprawdę spokojnie, chillowo sobie gdzieś tam chyba żyją na ogół. Bez pośpiechu, bo mieliśmy, mieliśmy na, na ulicy kilka takich sytuacji, gdzie w Warszawie już by było albo hamowanie klaksonem, albo klakson by tam już nie styk i ten, albo przez okno szłyby soczyste kur... Naprawdę, taki chillek mają tak na spokojnie, bez pośpiechu sobie żyją. Jeszcze, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy odnośnie latania dronem, ponieważ bardzo duża część Sztokholmu jest na drodze podejścia do lotniska, więc sytuacja wygląda bardzo podobnie jak w Poznaniu, że samoloty dość nisko latają i drony bardzo często krzyczą o tym, że macie samolot w pobliżu. Właśnie wychodzimy z dziedzińca ratusza. Miejsce warte odwiedzenia. Ratusz, duży budynek z czerwonej cegły. Z jednej strony otoczony bluszczem, bardzo ładnie widać tą panoramę z drugiej strony. Nie z tej strony, z której wczoraj byliśmy tam na górze i obserwowaliśmy zachód, tylko od strony ratusza na to miejsce, na ten balkonik, na te wszystkie tutaj zabudowania od Starego Miasta. Naprawdę bardzo fajna miejscówka, żeby sobie gdzieś tam w międzyczasie posiedzieć i wychillować, a dla fotografów na pewno bardzo fajny spot, żeby sobie połapać jakieś kadry.
Jest jakieś miejsce.
Nästa. Djurgårdsbron. Var försiktig när du stiger av.
Jesteśmy na wyspie Djurgarden. Większość spaceru odbyłem sobie z drona. Byłem tam dalej, nie na końcu tej wyspy, bo naprawdę to jest kawał wyspy.
Bardzo dużo zielonego terenu, parki. Już w tej chwili widać, że już jesień zagląda tutaj sobie do, do Szwecji. Żółto-pomarańczowe drzewa. Dla fanów muzeów, tak jak na wczorajszej wyspie, tyle muzeów. Muzeum Abby, Muzeum Nordyckie, Muzeum Waza. Tam jeszcze są dwa muzea tam dalej w tej wyspie. Więc naprawdę, jeżeli ktoś lubi muzea, lubi po nich chodzić, to coś czuję, że dwa, trzy, cztery dni to może spędzić w samych muzeach. Spośród tych wszystkich muzeów, które można było wybrać, my wybieramy się, żeby zobaczyć ten legendarny, gdzieś tam we wszystkich przewodnikach, których jest statek w Muzeum Wazy. Za mną macie teraz akurat Muzeum Nordyckie, które bardzo fajnie z tym wszystkim, które stoi dookoła, wygląda. Muzeum Waza, do którego się kierujemy, jest za nim. A, jeszcze wcześniej zapomniałem powiedzieć, akurat tutaj, jak jest Muzeum Nordyckie, to naprzeciwko niego jest wejście do, do sztokholmskiego skansenu. W samej tej okolicy tutaj przy Wazie, jak widzieliście na znaku, myślałem, że jest sama Waza, a tutaj jest cztery albo pięć muzeów, więc idealnie zachowany statek z pierwszej połowy siedemnastego wieku, którego Szwedzi wyciągnęli z wody w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Można zobaczyć, jak się żyło w tamtych czasach na pokładzie statku i jak to zostało zbudowane, i jak to wyglądały realia, wszystkie jakieś ozdoby, które można zobaczyć na burtach statku, wszystkie ciekawostki związane z tym tematem, a także to, jak wygląda cały proces wyławiania statku, całej rekonstrukcji. Można zobaczyć nawet, jak mogły wyglądać osoby z tamtego czasu, ich twarze, pokazane ubrania, wszystko to, jak to się odbywało. Można też znaleźć tutaj polski akcent, ponieważ Szwedzi bardzo oczo na burtach swojego statku naśmiewali się z Polaków, ponieważ pierwsza połowa siedemnastego wieku to niespokojny okres między naszymi państwami. No powiem wam, że Muzeum Wazy naprawdę zrobiło całkiem wrażenie, jakie te statki w tamtych czasach były wielkie. To jest po prostu hit. To, jak to wszystko jest fajnie pokazane, wyszczególnione, zaczynając od tych detali, jak tam życie wyglądało na tym statku, po to, jak to wszystko naprawdę wyglądało, jeżeli chodzi o wojnę, o walki, o... a najważniejsze wiadomo w tym wszystkim jest to, że statek nie wypłynął nawet z portu, ale pomimo tego faktu, że miał służyć do czego miał służyć, to naprawdę robi wrażenie. My już zmierzamy powolutku w kierunku dzisiejszej kolacji, ale to, co zagrało na niebie po naszym wyjściu z muzeum, To po prostu nie to, że trafiliśmy bardzo piękną pogodę, to jeszcze dzisiaj, ostatniego dnia na pożegnanie, taki zachodzik, bo od jutra już ma być pogoda taka, jak była w sumie u nas przez weekend w Polsce. Z tego co patrzyliśmy, że było cały czas pochmurne albo padał deszcz, to tutaj od jutra zaczyna się taki okres, że ma być pochmurno i ma padać deszcz, więc trafiliśmy z pogodą naprawdę. Klopsiki fajniutkie, warte spróbowania. Ja akurat wziąłem sobie tam talerz szefa. Niestety pechowo dostałem tylko reniferka na spróbowanie. Na resztę miałem kurczaka, wołowinę, o jakąś świnię chyba miałem, jeszcze pamiętam dobrze. Ale nie miałem jakby nic odkrywczego, nic ten. Mm, niestety nie było ze mną drugiego żarłoka, że wziąłem sobie większy talerz na więcej na spróbowanie. Bo tam patrzyłem, że niektórzy tam mieli więcej tych takich e, smaczków we dwójkę. Były jeszcze tam jakieś e, jelenie,
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
chyba był łoś, dzik, niedźwiedź, ale out of season, więc tak sobie rozmawiamy, idąc, bo jesteśmy z powrotem na Starówce, że w porównaniu na przykład do, no w sumie do dużej części miast, nie wiem, czy nawet do Wiednia, czy do już w ogóle do Budapesztu, który tam jakby najważniejsze budynki, te takie najbardziej wyhypowane, to po prostu świecą się i widać je z daleka. To w Sztokholmie mamy to, że w sumie prawie w ogóle nic się nie świeci. Jak byliśmy pierwszego dnia, właśnie na Starówce jeszcze później, no to godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza i w sumie no, jest dość ciemno. To, że tutaj jak idąc na Stare Mieście świecą się te klimatyczne latarenki i jest fajnie i ładnie, no to jakby no jest klimacik po prostu. Widocznie mocno proekologicznie, no i nie ma świec-, nie ma świecenia, nie ma, nie ma, no nie ma. Już się miałem z wami żegnać, ale jeszcze po drodze wyhaczyłem go, goferka bąbelkowego, więc wziąłem go sobie z, z lodami z Ben and Jerry's. Jeszcze nie jest aż tak zimno, więc nie ma tragedii. Jutro już będziemy tylko zbierali się na lot, więc nic ciekawego nie będzie. Dlatego się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, zachęcam do zostawienia lajka, suba, komentarza. Jeżeli jesteście ciekawi, co tam wyszło z drona, to zapraszam na Instagrama, do którego link macie w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia.